Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Jesteśmy dzisiaj w Miejskiej Górce u kolegi Henryka Pawlickiego na wspólnym gołębniku Miejska Górka. W tym tygodniu, od przyszłego tygodnia, będziemy tutaj już kolegom prezentować na stronie internetowej u kolegi Henryka listę obecności gołębi, przyloty, relacje z treningów, które tutaj kolega regularnie tymi gołębiami już tutaj odbywa. Powiedzmy może jeszcze troszeczkę więcej o tym stanie gołębnika, no i co tutaj się dzieje, ale to już poproszę kolegę Henka, żeby on to zrelacjonował tutaj dla nas. Proszę bardzo.
Witam serdecznie hodowców. Na stan, na dzień dzisiejszy stan gołębi było dwieście dziewięćdziesiąt sześć, zginęło jedenaście. jedenastu nie ma, ale niektórzy byli poinformowani hodowcy i tylko cztery dosłali.
Rozumiem, czyli z, tych, z tej listy, którą tutaj masz, na dzień dzisiejszy masz dwieście dziewięćdziesiąt sześć go...
Tak. Brak dwieście dziewięćdziesiąt sześć było. Na dzień nakoszowane było we w trzy dni temu, to było dwieście osiemdziesiąt cztery.
Tak.
dwieście osiemdziesiąt cztery.
Czyli brakowało dwunastu chyba.
dwunastu, no dwunastu, jedenastu, no.
To tam plus minus jeden, tutaj też stan ten się zawsze zmienia, bo wiadomo, jeden gołąb przyjdzie, dojdzie, jak, no to każdy hodowców wie, o co chodzi. Tutaj te gołębie, jak tutaj chodziliśmy kolegą Henkiem w środku, wejdziemy też za chwilę, mam nadzieję, zobaczymy, jak, w jakim zdrowiu są, czy jakieś problemy miałeś tutaj zdrowotne?
Żadne.
Żadne. Tutaj yy, w ręku trzymasz, widzę też jeszcze
Katalog, tak, Krzyśka Pawelca ma produkty, produkty Puritan.
Pawelca. Pokażmy może ten katalog tutaj, bo tutaj powiemy, firma Puritan Polska właśnie tutaj dostarczyła koledze Henrykowi do przetestowania te produkty i też tutaj, żeby lotował tymi gołębiami i ty, ty, za pomocą tych produktów tym gołębiami, ale Heniek jeszcze też zrobił na swoich gołębiach stary eksperyment, tak?
Tak. Tak, na starych. Oczywiście chwalę to, bo gołębie dosyć dobrze lecą na tym. Tylko zacząłem to dawać dopiero od połowy lotów, nie?
Tak.
I nie narzekam, bo naprawdę
I co tam ci się za produkt tak najlepiej sprawdził?
praktycznie to wszystko.
Ale tu mówiłeś o takim jednym i żeby jeszcze ci załatwić dalej tam, od, prosiłeś N O dwa, nie, ale jeszcze chodziło o ten turbo, coś tam.
Tak, tak, to było, to jest N O dwa. Oczywiście tego nie miałem. Proszę?
Turbo coś mówiłeś jeszcze.
Turbo Mix to daję tylko młodym.
Tylko młodym.
I w środę starym.
Starym, o.
Turbo Mix. I oczywiście zdrowotność gołębi jest super.
To może wejdźmy, zobaczmy tutaj. Przypomnijmy, tak wyglądają z zewnątrz te gołębniki. Zobaczmy, koledzy, te rolety, które widzieliście już we wcześniejszych filmach, kiedy tutaj byliśmy. O, i teraz gołębie sobie siedzą tutaj na tym metalowym ruszcie. Tutaj z przodu jest w tej części. Rolety są tutaj, widzimy. O, tu można je opuszczać. I na noc ich nie zamykasz teraz, co?
Można, można. No, zamykane są. Jest tak powietrze, jest tak powietrze zrobione, że nie ma ani zaduchu, nie ma nic.
Zamykane zawsze?
O, tak to działają.
O, kurde, uderzył. O, widzimy. Tak roletka se schodzi, gołębie.
Tak jest na noc zamykane.
I one sobie tutaj spędzają na tych siodełkach właśnie tak czas. Dobrze. Tu widzimy, w zdrowiu są dobrym, tak?
No widać.
A co możesz teraz, co możesz powiedzieć jeszcze więcej, jeżeli chodzi o sprawę związaną na przykład z formą, kondycją gołębi? Jak na tych lotach oceniasz to? Jak wypuszczałeś się teraz, bo robisz takie małe na razie treningi, takie po kilometrze, tak?
Tak, był już jeden.
Ile najdłuższy miałeś teraz lot?
pięć kilometrów, był, był, był pierwszy, nie?
pięć kilometrów. Tak.
Od poniedziałku zaczynam, no praktycznie w dzień w dzień.
Dzień w dzień będą.
Tak.
Także będziemy już wtedy też mieli tutaj, yy, tak, w internecie będziemy mieli relacje, listę obecności.
I pokażę się już w końcu.
Tutaj do tego jest potrzebne kilka czynników. System musi być, musi być i łącze internetowe, musi być też ktoś do obsługi. No i od poniedziałku to zabezpieczymy już wszystko i będzie można po prostu to obserwować. Masz jakiegoś ulubieńca swojego tutaj z tych gołębi?
Nie wybieram gołębi.
Nie wybierasz żadnych?
Ja równo traktuję równo gołębie, nie tam, że tam jakiegoś tam hodowcy czy tego.
Traktujesz wszystkie.
Gołębi oczywiście nie znam. Nie ma.
To bo, bo kolega Heniek jeszcze tak zrobił, że widziałem chyba na początku miałeś jeszcze zaklejone niektóre te obrączki, tak?
Tak, ale już są odklejone.
Odkleiłeś?
Tak, bo ja...
Albo nie idzie koszować.
No oczywiście, to, to był błąd popełniony.
Właśnie. No, to się tak zdarza.
<laughs> Tak, ale będą miały wszystkie na tipesach pozaklejane.
Tak, rozumiem. Te dane po prostu teleadresowe, które chciałeś mieć na normalnej obrączce, a się niestety później okazało, że przy koszowaniu nie idzie porównać numeru, który ma gołąb z numerem, który jest wpisany w ewidencji.
Tak, tak, tak. No nie, no bo jak się... Ja, oczywiście. Tak, tak.
O, zobaczmy tutaj te gołębie sobie. O, tutaj siedzą na ruszcie akurat, o. I tak one właśnie tutaj spędzają ten czas. Dobrze.
No oczywiście to jest y, parę wpuszczone gołębi moich, nie?
Dużo masz tak?
Które, no jest to trzydzieści jeden, ale oczywiście będą tylko... Prze, y, nie, nie, nie.
One nie mają tipesów, widziałem.
Będą tylko treningi zrobione i będą odsadzone. Na pierwszy lot konkurs...
Ale to tylko, młode masz tylko tutaj po prostu swoje razem.
Tak, tutaj, ale na pierwszy lot konkursowy będą moje gołębie odsadzone do innego gołębnika.
Rozumiem.
Nie będą w ogóle uczestniczyć we, we przelotach.
A w rywalizacji gołębi starych teraz macie w oddziale jaki jeszcze lot? Jeden, tak? Dzisiaj?
Holandia, jutro, tak.
Jutro? Jutro. I ty też dajesz gołębie na to?
trzydzieści dziewięć włożyłem.
trzydzieści dziewięć. A jak, jak, jak oceniasz swoje szanse? Bo do tej pory tutaj w oddziale jakie miejsce zajmujesz?
No, no dziewiąte, no kurczę. <laughs> Od początku mi to nie szło.
Ale powiedzmy jeszcze, bo oddział...
Ale pierwszego w okręgu mam.
Ale Rawicz, oddział ilu hodowców liczy, przypomnijmy.
Yy, sto pięćdziesiąt dwa.
Tak, czyli dość dużo, ale jeszcze niedawno miał jeszcze więcej, tak?
trzysta dwadzieścia było.
O, czyli dziewiąty na sto pięćdziesiąt, na stu pięćdziesięciu hodowców.
Tak.
Dobrze. Także o hodowli kolegi Henryka, jego prywatnej też kiedyś pogadamy, a teraz na razie będziemy czekać tutaj po prostu, żeby relacjonować też dla kolegów jak najwięcej tego materiału, stąd, żeby pokazywać, co tutaj się dzieje. Zresztą na kamerze co dziesięć sekund mamy obraz wysyłany. No i jeżeli jest akurat internet, to też widzimy go wszyscy. Także wierzymy, że w przyszłym tygodniu staramy się tutaj kabel podciągnąć, żeby też przyspieszyć to działanie systemu. Także niedługo będziecie to koledzy mogli wszystko dobrze oglądać. Na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot i powodzenia.